Hej kochani, a dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy testowali latarkę Olight Javelot, którą sobie kupił mój sąsiad do pracy. Jesteście ciekawi, to zapraszam. Dobra kochani, dzisiaj będziemy testowali latarkę Olight, model Javelot, który osiąga 1350 lumenów, a rzekomo jest w stanie świecić na 730 metrów. Są to oczywiście obliczenia, którym warto wierzyć, ponieważ firma Olight zajmuje się już od lat latarkami, nie ściemniają, nie jest to żadna chińska firma. Są to jedne z lepszych latarek. Dzisiaj będziemy testowali model Javelot, latarkę taktyczną. Sąsiad kupił sobie za 500 z militaria.pl, mówiąc w skrócie, i dzisiaj będziemy testowali. Oczywiście na powitanie dziękujemy za bycie częścią rodziny produktów marki Olight. Dzięki temu, że nas wspierasz, robimy to, co robimy. Baw się latarką Team Olight. Tak wygląda, kochani, nasza latarka. Tutaj mamy przewód ładujący oraz skróconą instrukcję obsługi. Co ciekawe, jest wiele chińskich tanich egzemplarzy, które są podobne bliźniaczo do tej latarki Olight, tylko tym się różnią, że ten krąg zamiast niebieski zazwyczaj mają w kolorze zielonym. A tak, żeby nie było latarkowo, zaczniemy, kochani, na początku od akcesorium. To jest, kochani, nasz przewód ładujący USB marki Olight do naszej latarki dedykowany, który dostajemy w zestawie. Mamy na nim napis, że obsługa naszych obsługiwanych prądów ładowania to przy 5 V 1 A, 1,5 A oraz 2 A. Czyli mówiąc w skrócie 5 W, 7,5 W, 10 W maksymalny prąd ładowania. Więc nie jest wcale jak tak wolno jak na latarkę. Po podłączeniu przy naszym przewodzie mamy diodę informacyjną. Kolor zielony oznacza, kiedy nasza latarka nie jest podłączona do ładowania i ładowarka chodzi na pusto, a jeżeli jest podłączona do naszej latarki i jest nadal kolor zielony, oznacza to, że nasza bateria jest ładowana. Jak dobrze widzicie, jest to przewód magnetyczny, a więc ciężko się pomylić i jak dobrze widzimy, nasza bateria jest naładowana do pełna, a więc możemy iść testować naszą latarkę za chwilę, co będzie potrafić na dworze. Ale jeszcze zanim, szybko sobie omówimy, jak się obsługuje, ponieważ mamy tutaj aż dwa przełączniki. U góry, kochani, mamy przycisk główny, który służy nam do ustawiania predefiniowanych trybów świecenia oraz szybkiego ich uruchamiania.
W taki sposób. Jedno kliknięcie, uruchamiamy nasz tryb, który wcześniej sobie ustawiliśmy. To jest nasz przełącznik numer 1. Z kolei przełącznik numer 2, który jest jednocześnie naszym polem ładującym, jest także i przełącznikiem, którym na szybko, wciskając delikatnie, możemy uruchomić latarkę w świeceniu trybie niskim oraz przy mocniejszym przyciśnięciu możemy uruchomić tryb turbo, który aktualnie widzicie, jak działa. Oczywiście pracę naszej latarki sygnalizuje ta oto tutaj w przycisku pamięci zielona kontrolka. Teraz Wam na szybciutko pokażę tryby, jakie oferuje nasza latarka. Zaczynamy, kochani, od najsłabszego trybu, czyli tak zwany tryb księżycowy, najbardziej energooszczędny. To jest, kochani, tryb najbardziej energooszczędny, jak dobrze widzicie, pojedyncza świecąca kropka i niewielki obszar dookoła. Z daleka jak najbardziej daje to radę całkiem nieźle, wersja energooszczędna. To jest, kochani, nasz pierwszy tryb. To jest, kochani, nasz drugi tryb, czyli tryb niski. Tutaj, jak dobrze widzimy, już mamy szersze pole widzenia i cokolwiek widać, nawet i z dalszej odległości w szerszym obszarze. To jest teraz, kochani, kolei przytrzymujemy i uruchamiamy nasz tryb pośredni, czyli takie standardowe świecenie. Następnie przytrzymujemy jeszcze raz i uruchamiamy tryb wysoki. Tak jak, kochani, widzimy, tu już mamy oświetlony praktycznie cały pokój, tylko i wyłącznie świecąc na sufit. I już nasza wiązka światła jest bardzo mocno skupiona i świeci bardzo jasno. I z trybu mocnego wracam z powrotem na zwykły. W trybie mocnym muszę zaznaczyć, że latarka już wyraźnie zaczyna się grzać. Oczywiście nasze świecenie cały czas jest sygnalizowane przez świecenie się zielonej kontrolki. Jak zresztą dobrze widzicie. Nawet w trybie najniższym. Pojedyncze kliknięcie wyłącza tryb, w którym ją ostatnio zostawiliśmy. Aby zmieniać tryby, przytrzymujemy przez dłuższy czas nasz przycisk. Jesteśmy na trybie pośrednim. Wyłączamy, włączamy z powrotem do pośredniego, w tym, w którym zostawiliśmy. Z wysokim tak samo. Na włączonym trzymamy. Przełączamy się na wysoki, wyłączamy jednym kliknięciem, wracamy z powrotem na wysoki. Na szybciutko. Voila. Z kolei jeżeli chcielibyśmy przejść ze średniego albo z najwyższego do niskiego, to delikatnie naciskamy przycisk znajdujący się z tyłu. I w taki sposób wracamy z powrotem do trybu niskiego. Oczywiście tutaj w pamięci, mimo tego mamy nadal zapisany tryb wysoki. A więc działa to, kochani, jak dobrze widzicie, niezależnie od siebie. Jeżeli chcemy nagle przejść sobie z trybu niskiego. Tak wygląda, kochani, strumień światła najwyższy. Oczywiście nie wliczając w to turbo. Tutaj mamy strzałkę, która jeszcze każe nam iść, więc ciekawie. Tak, kochani, wygląda to w warunkach stricte ekstremalnych. Jeszcze deszcz wam dałem do tego, żeby już w ogóle było survivalowa atmosfera.
A tak to, kochani, właśnie mniej więcej wygląda. Jak dobrze widzicie. Wiązka światła jest dość skupiona i ten obszar oświetlający, szczerze mówiąc, jest o wiele lepszy w mojej latarce z Chin, która ma rzekomo 1200 lumenów, niżeli tutaj. Tutaj mamy pojedynczy strumień światła, który za to jest bardzo jasny i rozświetla nam miejsce przed nami punktowo. To jest istotne, tak? To jest oczywiście jeden z predefiniowanych trybów. Zresztą widać wiązkę światła, jaka jest i jest dość fajna, bo jest jednocześnie skupiona do przodu, a jednocześnie troszeczkę rozproszona, że tak dookoła. Także mamy wiązkę światła, jesteśmy w stanie rozpoznać, co dookoła nas się znajduje. Także jak trafimy na dzika, może być ciekawy odcinek. Dobra. O, już widzicie, pojawił się ciemny element na odbłyśniku, czyli kropla deszczu, co oczywiście można przetrzeć. W trybie wysokim nasza latarka dość się grzeje, nawet na deszczu. Czuć to możemy sobie lekko rękę ogrzać. Tak to, kochani, w skrócie wygląda. A tu nie ma się czego bać. Czasem nietoperz, jedynie liście spadają z drzew. Odległość na pewno jesteśmy w stanie dostrzec bardzo dużo. To jest oczywiście jeden z naszych predefiniowanych trybów. To jest pierwszy, ten najciemniejszy, drugi średni, trzeci, najjaśniejszy i to tyle. Spodziewałbym się tutaj czegoś więcej po latarce za 500, szczerze mówiąc. Tutaj sąsiad już sobie zaszalał, ale wiadomo, to jest latarka taktyczna, trzeba uwzględnić jeszcze jakość wykonania i kilka innych cech, nie tylko jakość świecenia, która też na odległość jak najbardziej robi wrażenie punktowo, niestety tylko punktowo. Mam latarkę, która ma znacznie szerszy promień światła, jak już mówiłem wcześniej, jest Chińczyka za poniżej stówy. Dosłownie za tam jakiś po promocji z kodem rabatowym 35 zł, a świeci lepiej niż toto. Oczywiście wiadomo, to już zależy, bo tutaj jest światło punktowo. Z kolei w tamtej mojej latarce światło jest bardziej rozszczepione na boki, świeci bardziej dookoła, przez co skupienie tego w taki sposób no byłoby tam wręcz niemożliwe. Zresztą widać po wiązce, jaką ta latarka ze sobą wysyła, tak? To jest, kochani, tryb świecenia najjaśniejszy. Teraz pokażę Wam tryb turbo, jak wygląda. Oczywiście jak wyłączymy sobie przednim przełącznikiem przód, nadal mamy przełącznik tylny, którym możemy się ratować właśnie światłem takim najniższym. Pojedyncze naciśnięcie i powiem Wam, że ten przełącznik wydaje się być taki haptyczny, bo takie delikatne naciśnięcie ciemno świeci. Mocniejsze naciśnięcie jasno świeci. I to, kochani, co widzicie, to jest tryb turbo. To jest wszystko, co ta latarka może z siebie dać i tak naprawdę za to płacimy głównie. I tu już wiązka światła jest widoczna. Jest bardzo widoczna. Powiedziałbym, już nawet aparat bardzo ją ujmuje, jakbyśmy laserem świecili praktycznie.
I tym już, kochani, trybem można szaleć. Z całej siły naciskamy tył i w taki sposób odpalamy tryb najwyższy. Jeżeli potrzebujemy latarki na szybko i tam, żeby coś doświecić, delikatnie dotykamy przełącznika, który jednocześnie jest naszym polem ładującym i mamy tryb najciemniejszy, żeby coś tam doświecić tam i tak dalej. Z kolei kiedy chcemy jaśniejszy tryb, dociskamy mocniej i z ciemnego przechodzi nam w tryb turbo. Jeżeli naciśniemy od razu najmocniej, to od razu nam przechodzi w tryb turbo. A jeżeli delikatnie, to ciemniejszy. Chcemy coś mocniej, dociskamy mocniej i voila, mamy tryb turbo. Fajnie to działa. Taki bezpośredni system od tego całego systemu pamięci, który jest tu z przodu ukryty właśnie w tym przełączniku pod naszą diodką. Fajnie to wygląda. Jeju. Tak to właśnie, kochani, mniej więcej wygląda. Widzicie po jakości, że tutaj już nie ma co porównywać. S23 Ultra o wiele więcej szczegółów na Snapdragonie ta matryca zbiera z aparatu, niżeli na takim Note 20 Ultra z Exynosem. Nieporównywalnie. Co widać, nawet tutaj w deszczu nagrywam. Nie ma czego się bać, bo mamy standard wodoodporności zarówno na latarce, jak i na Samsungu. Teraz Wam pokażę dokładnie, jak wygląda ta wiązka. Tak wygląda nasza wiązka świetlna. Imponująca. Sami musicie przyznać. Jak na taką latarkę. Chociaż cena też, jak na taką latarkę, jest dość imponująca. Ale wiadomo, tutaj już troszeczkę więcej płacimy za branding i za firmę Olight, niżeli za sam produkt, szczerze wam powiem. Świeci to jak najbardziej. W trybie turbo dopiero mamy z tego zabawę. To jest tryb mocny. Tak widoczna jest wiązka światła. A to jest tryb turbo. Do porównania. Nawet widać tą różnicę teraz, jeżeli jesteśmy na trybie najsilniejszym odpaleniu i dociskamy w momencie przycisk na maksa, który triggeruje nam tryb turbo, to widzimy, jaka jest różnica. I jeszcze jedna uwaga. Trzymając cały czas na przełączniku turbo, możemy, puszczając go, nasza latarka intuicyjnie nasze światło po prostu zgasi. Tak? Pojedyncze kliknięcie świecimy na stałe. Pojedyncze kliknięcie gasimy. On, off, on, off, on, off. Proste. I oczywiście nasz wskaźnik cały czas to sygnalizuje, podkreślam. W trybie turbo już robi się bardzo cieplutka ta obudowa i na spokojnie właśnie sobie grzeje o nią rękę. Także namierzyć taką latarką jakąś sarnę dzika bez problemu. Ale czy naprawdę z drugiej strony wydawać na taką latarkę 500? Czy warto? Teraz idąc przykładowo przez las, Świecąc nią czuję się dość komfortowo, chociaż jednak zobaczcie, że ten łuk świecenia jest taki typowo kulisty, nie jest taki nieregularny, jak w mojej latarce z Chińczyka, która niestety jest rozładowana i się ładuje. Chociaż widzieliście, co ten EDC V3 potrafi. To też jest latarka typu EDC, tylko EDC taktyczna jeszcze do tego. Chociaż jak za 500 EDC trochę za dużo, nie? Ale tutaj firma Olight, więc ciutkę przepłacamy, no. Lecz jednak sami widzicie, jaka jest jakość świecenia. Łuk świecenia jest typowo kulisty, żaden nieregularny, ale za to zasięg, tutaj jest idealny przykład, jak dobrze widzicie, jest dość potężny, szczególnie w trybie turbo jest to idealnie widoczne. Tak? Jak tak sobie nawet świecimy na niebo, to ta wiązka z daleka jest widoczna. Zresztą sami widzimy, jak to świeci. Chyba dzika tam gdzieś słyszałem. Miejmy nadzieję, że to sarna. W każdym razie tak to wygląda. Na pewno chodząc ciemnym lasem teraz, kochani, z tą latarką, wiadomo, czuję się o wiele bardziej bezpiecznie, bo fajnie jest mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w nocy, tutaj za drzewa, czy coś nie wyskoczy zaraz i nas nie przestraszy i tak dalej. Ale jednak ten promień kulisty tego światła, moim zdaniem, mógłby być znacznie jaśniejszy. Za bardzo światło jest skoncentrowane na środku, przez co jeżeli, nie wiem, świecimy sobie tutaj na przykład na drzewo, a dzik na przykład poza tym kręgiem jest gdzieś tutaj ukryty, poza tym kręgiem świetlnym, który jest dość ograniczony i nie możemy regulować tego fokusem w żaden sposób, nie, to jest tak na stałe już, no to możemy się przestraszyć. Tak, przykładowo. Ale wiadomo, tak świecąc na dalsze odległości, ten promień nasz kulisty się powiększa naszego światła. Tak to, kochani, w skrócie wygląda. Fajnie, że ktoś biega o tej porze, daje to w jakiś sposób jakiekolwiek poczucie bezpieczeństwa, że nie jesteśmy tutaj sami. Tak to, kochani, właśnie mniej więcej wygląda. Jak na latarkę robi to dość wrażenie, bo spełnia swoją rolę jako latarki i przy okazji wiadomo, jest to latarka taktyczna, więc można tym co nieco się podratować, tam wybić szybę w aucie w razie jakiegoś wypadku czy coś. To jest najwyższy, a to będzie turbo. No, jest widoczna na pewno. To trzeba zanotować. I na odpalonym trzymamy nasz klawisz wciśnięty. I w taki sposób nasze moce latarki się przełączają. Oczywiście do wartości najwyższej turbo możemy odpalić tylko i wyłącznie za pośrednictwem głównego włącznika, który znajduje się z tyłu.
Jak widzimy, trzymając przycisk w taki sposób, płynnie się przełączają nasze moce świecenia. Ta moc, którą chcemy sobie wybrać, odpuszczamy palec. Jest to bardzo wygodne. Nie trzeba w kółko klikać. Trzeba się do tego przez jakiś czas na pewno przyzwyczaić, bo w zwyczajnych latarkach tak nie jest. Najwyższa moc, bom. I trzeba bardzo szybko odpuścić, żeby się nie przełączyło na przykład teraz na ciemniejszą, z najmocniejszego, więc trzeba wyłapać ten moment i w tej samej sekundzie puścić przycisk. Tak to, kochani, w skrócie działa. I znów tryb turbo dla porównania. No, widać, że więcej lumenów daje. Dobra. Trzeba, kochani, wspomnieć, że ten magnes również może służyć jako podtrzymanie naszej latarki, lecz nie jest on zbyt mocny i latarka jest po prostu, sami widzicie, jaka ciężka wręcz. Nie jest w stanie jej utrzymać. To taka uwaga drobna. Głównie należy wykorzystywać ten magnes tylko i wyłącznie do ładowania, żeby komuś nie przyszło do głowy na przykład, żeby z takiej wysokości przypiąć do latarni i po prostu nasza latarka sobie poleci na beton i się obtłucze. Na pewno, kochani, za co muszę pochwalić tryb turbo. Przed chwilą dosłownie w 5 sekund poświeciłem sobie na rękę trybem turbo, którą mam całkowicie zmarzniętą od trzymania telefonu i w ciągu tych 5-10 sekund rozgrzałem sobie rękę. Dosłownie rozgrzałem sobie dłoń. Nie jest mi zimno. Zresztą co najlepiej pokazuje tak naprawdę, że promieniowanie naszej latarki aż przenika przez palce naszej skóry, prześwietlając je, więc nic dziwnego, że tak szybko udało mi się ogrzać, tak? Od niej. Po prostu. Bo idealnie promieniowanie jest na tyle silne i tak skupione, że można bardzo szybko rozgrzać sobie skórę, na przykład w zimny dzień trybem turbo. Tak w skrócie. Nawet, kochani, teraz świecąc przez lepiej oświetloną uliczkę, nasza wiązka jest w trybie turbo nadal idealnie widoczna. Dzięki dużemu skupieniu i oświetlamy każdy znak drogowy z każdej odległości. Oświetlanie z góry takiego terenu, jak dobrze widzicie, nie jest żadnym problemem, a wręcz przyjemnością. Żeby zdiagnozować, że na przykład tutaj jakieś Renault Clio stoi z takiej odległości, bardzo dużo szczegółów jesteśmy w stanie dostrzec, świecąc latarką na taką odległość. Naprawdę. To jest jej plus, że to światło jest bardzo mocno skupione, jesteśmy w stanie oświetlić bardzo mały teren, ale za to bardzo dokładnie z bardzo dużej odległości. Czyli oświetlanie punktowe, a nie obszarowe. Mówiąc w ogromnym skrócie. Tutaj, kochani, tak na oko po linii prostej mamy 500 metrów do końca, do tamtych drzew. Jak dobrze widzicie, nadal na spokojnie możemy je oświetlić. Nawet to światło wychodzi trochę ponad je, tylko już troszeczkę mniej wyraźniej.
Więc na spokojnie, jest to na pewno latarka dalekościowa. Nie ma szerokiego łuku spektrum świecenia, bo sami widzicie, te 750 metrów jest naciągane, ale to takie 500 metrów, 500-600, na spokojnie wszystko idealnie widać. 750 już jest taki, kochani, no limit, że to, co tam widzimy, jesteśmy w stanie to dostrzec z daleka, ale nie do końca wyraźnie, tak, wiadomo. Ograniczenia wzroku naszego także trzeba tu uwzględnić. Jak dla mnie te martwe strefy troszeczkę są jednak trochę za duże. Ten odbłyśnik jednak, jeżeli ja bym projektował tą latarkę, dałbym tutaj po prostu szerszy. I oczywiście jest ta sama latarka z szerszym odbłyśnikiem, która już nie kosztuje 500, a 800 zł dla porównania. Ten sam model, tylko szerszy jest odbłyśnik. Po prostu ma większą średnicę. Dlatego kosztuje więcej i rzeczywiście to światło rozprasza lepiej. I prawdopodobnie te martwe strefy, które widzicie tutaj, byłyby one na pewno znacznie mniejsze w wypadku modelu droższego, ale czy tysiak jest sens wydawać na taką latarkę, kiedy na AliExpress w takiej cenie na pewno coś o wiele 10 razy mocniejszego dostaniecie? No może ze względu na jakość wykonania, niezawodność konstrukcji, to ładowanie jest takie spoko, nie trzeba się bawić z końcówkami, mikro USB wsadzać, tylko po prostu magnetycznie podtykamy przewód i już. To jest na pewno bardzo spoko. Plus jeszcze należy dodać, że dzięki temu, że mamy taki daleki dystans, jeżeli z daleka mamy jakąś przeszkodę, dzik, sarna, cokolwiek, to wcześniej to zobaczymy. I nie musimy się za bardzo przejmować, co tam w oddali się kryje. Przez to, że mamy to oświetlenie niestety tylko i wyłącznie punktowe, co jest przed nami i trochę na szerokość tu blisko nas, niestety ta strefa prawo-lewo jest już bardzo ograniczona i nie mamy praktycznie tutaj żadnego oświetlenia. Tu już z kolei, kochani, do tamtego końcówki drzewa już mamy ponad 800 metrów na oko, tam dalej. I już dobrze widzicie, że tam to światło dociera już tak ledwo, ledwo, no. Sami widzicie, że to światło tam dalej już tak dociera ledwo, ledwo, już nawet matryca ledwo co przechwytuje, co dopiero nasze oko. Już przy takim maksymalnym dziesięciokrotnym powiększeniu, zobaczcie, jak to wygląda. Jesteśmy tam w tym momencie w przybliżeniu i no, nie wygląda to, jak dobrze widzicie, najlepiej. Teraz wracamy. Nie widać za dużo. Jesteśmy w stanie tak plus minus oświetlić okolice, by zobaczyć, czy tam nie ma dzika, czy innej zwierzyny, ale tak to na taką dalszą odległość powyżej 500 metrów już dokładnie nie określimy, co tam się tak dokładnie znajduje. Tylko plus minus, czy coś tam jest lub czegoś po prostu nie ma. Tak, to jest chyba najlepsze określenie. No i jeszcze jest bardzo irytujące to, że bardzo widać krople deszczu na naszym odbłyśniku. Jeżeli jakaś większa kropla deszczu po prostu skapnie, tak jak teraz na odbłyśnik naszej latarki, która oczywiście jest wodoodporna, to tworzą się takie ciemne kropki na naszej wiązce świetlnej, co jest upierdliwe troszeczkę i może denerwować. Sami widzicie. A już kilka kropel tutaj mamy.
Także mówię, kochani, do takich zastosowań czysto parkingowych, obserwowania to ta latarka aż nadto się nada, bo taki plac na pewno nie ma większej długości niżeli tam, nie wiem, do 500 metrów kwadratowych. A jeżeli mamy zasięg 750 metrów po drzewach, gdzie ledwo jest cokolwiek widoczne, to myślę, że po takich murach, gdzie mamy nawierzchnię płaską i idealnie światło odbija, to ta latarka nada się aż nadto. Więc jak do pracy dla sąsiada, myślę, że jest z niej bardzo zadowolony i jest ona dość niezawodna. Tutaj żadne USB nie ma prawa ani rdzewieć, ani mieć problemów z kablem i tak dalej. Po prostu się podpina przewód magnetyczny, drugą końcówkę USB do kostki od naszej ładowarki, niestety typu A, nie typu C, i ładujemy po prostu. Te krople deszczu teraz, jak widzicie, są coraz bardziej upierdliwe, szczególnie w świeceniu takim odległościowym, bo już dobrze widać te czarne kropki. To na pewno trzeba na to zwrócić uwagę, że trzeba szkiełko co chwilę przecierać, jeżeli w warunkach ekstremalnych na deszczu jesteśmy nawinięci, to to jest bardzo widoczne. To trzeba podsumować, a tych kropel już trochę jest. To, kochani, były warunki leśne. A teraz w warunkach oświetlania takich pojedynczych obiektów, no to widzicie, że sprawuje się to znacznie lepiej, niżeli w warunkach typowo leśnych. Ale i tak oświetlenie wokół punktu świecącego jest co najwyżej takie sobie. No w oświetlenie obiektu teraz widzicie te ciemne kropki od deszczu, naprawdę strasznie to przeszkadza. W tej latarce tylko tego chyba doświadczyłem. To jest strasznie irytujące. Ale oświetlanie terenów trawiastych wychodzi już całkiem nieźle. Nawet mimo tych kropek, które by się przydało przetrzeć. Ciemna alejka. Tak samo troszeczkę światła możemy na nią rzucić. I tutaj na spokojnie jesteśmy w stanie dostrzec, co plus minus może być na końcu, ale nie idealnie w detalach. To na pewno. Plus jeszcze te ciemne kropki ograniczają nam widoczność w prawo-lewo, bo się bardziej na nich skupiamy niż na samym oświetleniu. Tak to w skrócie wygląda. Możemy oświetlić komuś mieszkanie i dosłownie zajrzeć do środka z daleka. Ja jeszcze mamy lornetkę i po prostu zobaczyć przy zgaszonym świetle, jak komuś wygląda. Zobaczcie, jak wygląda oświetlenie bloku z takiej odległości. Patrzcie na to. No, praktycznie każde mieszkanie jestem w stanie oświetlić. Zobaczmy na tym bloku dalej, jak to wygląda.
Ojeju. Cały blok oświetlony. Jesteśmy w stanie dość wyraźnie widzieć każde mieszkanie z zoomu, więc no. Ale nie świećmy za dużo. Nie powodujcie u innych ludzi niepokoju, jeżeli nie chcecie, aby ktoś u was tego niepokoju nie powodował. Oki? Oki. I teraz, kochani, dam wam porównanie. Także to jest Borit EDC V10, ulepszona wersja EDC V3. Jak dobrze widzimy. I zobaczymy w porównaniu z naszą latarką, jak to wypada. Zobaczcie, jak świeci to. To świeci już bardziej szerokościowo niżeli wypunktowanie, przez co wiązka świetlna jest rozszerzona. Olight. Tu już mamy punktowo świecenie. Należy pochwalić firmę Olight za innowacyjność przede wszystkim, jak taki magnetyczny, pozłacany klips, gdzie tutaj nawet choćby się chciało, po prostu nie grozi w żaden sposób korozja. No i jest bardzo przydatny, bo nawet wystarczy zbliżyć do naszej latarki go już voila, w taki sposób załapuje i informuje nas dodatkowo kolorem świecenia. Bardzo delikatnie na kolor pomarańczowy, jeżeli mamy tych procent powyżej 60, a zielonym, kiedy jest ich 100, a całkowicie czerwonym, kiedy procent jest mniej niż 10. Tak to, kochani, wygląda. Za takie pieniądze, kochani, moim zdaniem latarka się nadaje do celów profesjonalnych czysto. Lecz do takiego codziennego użytkowania wydaje mi się, że nie ma sensu wydawać 500 zł. Jeżeli potrzebujecie oświetlać elementy, które się od Was znajdują bardzo daleko, z dużej odległości i chcecie mieć latarkę, która jest niezawodna, która ma duży akumulator ponad 5000 mAh i na długo starczy, myślę, że jest to bardzo dobra propozycja. Do celów amatorskich, czysto świecenie gdzieś tam, wychodzenie z pieskiem, zdecydowanie nie. Wystarczy zwykła latarka taka ala olightowa, nawet za 99 zł już nadto można tym komuś nieźle w okno zaświecić, a co dopiero takim olightem. Do zastosowań profesjonalnych, terenowych, survivalowych jak najbardziej latarkę tą mogę polecić. Chyba że w tej cenie znajdziecie coś o wiele większego i mocniejszego. Tutaj głównie płacimy za firmę Olight, która jest dość dobrą firmą produkującą latarki bezawaryjne, niezawodne, taktyczne. Jak najbardziej z przeznaczeniem profesjonalnym do zastosowań survivalowych. Tak jak już mówiłem, kochani, do zastosowań profesjonalnych jak najbardziej. Amatorskich troszeczkę za dużo. Na blokach można tym komuś nieźle zaświecić i nie radzę <laughs> świecić nią w oczy. To byłoby ode mnie na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy taki nietypowy test, ale recenzja latarki sąsiada Wam się podobał. I widzimy się w kolejnym. Tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, życzę Wam spokojnego dnia lub nocy, zależnie od której porze mnie oglądacie. Trzymajcie się, cześć!